Często przerywam komuś, ale jak tu nie przerywać, kiedy ktoś gada głupoty. Kiedyś przerwałem nawet pani, za co dostałem uwagę, ale to przecież ja miałem rację.
Potrafię coś odłożyć w jakimś miejscu i za sekundę nie pamiętam, gdzie to odłożyłam i rano jestem w strasznym takim zdezorientowaniu, co robię. I dlatego się spóźniam.
Zdarza się, że po prostu przeoczę coś, nawet w egzaminie czy tam jakimś sprawdzianie, a potem się okazuje, że nie zrobiłam całej strony z zadaniami.
Często słyszymy, że kiedyś to żadnego ADHD nie było. To teraz się pojawiło jakoś ostatnio i u wszystkich jest rozpoznawane. Ale ADHD to nie jest żadna nowa rzecz. Już w 1775 roku niemiecki lekarz Melchior Weikart opisał zaburzenie, w którym osoby są rozpraszane przez wszystko, nawet przez własne myśli. Mają problemy z organizacją, nie kończą powierzonych im zadań, popełniają wiele błędów, są nieuważne.
Kiedy zaczynam opowiadać, często za bardzo wchodzę w szczegóły. Ludzie z klasy mówią, weź już skończ, albo ziewają. Dla beki. A ja tylko uważam, że wszystko, o czym mówię, jest ważne.
Wstaję pod pretekstem pójścia, otworzenia okna, a tak naprawdę czuję potrzebę wstania i się przejścia.
Czasami nie mogę usiedzieć w miejscu i chciałbym coś narysować.
Kiedyś mówiłem, że muszę do toalety, ale nauczyciele się zorientowali i się nie puszczają. A ja po prostu nie mogę tak długo siedzieć.
Długopis mam w kieszeni kurtki, cały czas sobie nim klikam, albo teraz na przykład kostkami strzelam u rąk.
Takie tupanie w miejscu pomaga mi się skupić, a bardzo to przeszkadza moim koleżankom i kolegom, jak z nimi siedzę, bo często cała ławka się rusza.
Z ADHD związanych jest bardzo wiele zaburzeń psychicznych. Przede wszystkim zaburzenia depresyjne, zaburzenia lękowe, uzależnienia, zaburzenia osobowości, u kobiet anoreksja i bulimia. Te zaburzenia są często następstwem ADHD i jeśli nie będziemy diagnozować i leczyć ADHD, często nie da się dobrze, skutecznie leczyć tych następstw.
Nie możesz po prostu wstać i zasypiasz. Chociaż tego nie chcesz. Mówisz, że już idziesz, już chcesz iść, bo wiesz, że możesz się spóźnić i będą niezadowoleni, ale tego nie kontrolujesz.
Jestem dość niezdarna i na przykład nie chcą mnie wybierać na WF-ie, jak gramy w gry zespołowe, typu piłka nożna, piłka ręczna, siatkówka, koszykówka, bo każdy wie, że nie złapię piłki albo że ją w ogóle wyrzucę gdzieś obok.
Na przykład mamy na 200 słów pracę mieć i z jednej kartki zrobią się nagle 3. Każdy wątek jest dla mnie ważny.
Skup się. Zacznij się starać. Jesteś zdolna, ale leniwa. Masz tak duży potencjał, gdybyś tylko potrafił go wykorzystać. Kiedy nauczycielom brak zrozumienia dla dysfunkcji wywołanych przez ADHD, problemów związanych z samoregulacją czy niedoborami dopaminy, ich uczniowie słyszą właśnie takie zwroty. Te słowa, a często i kary, burzą poczucie własnej wartości i mają efekt przeciwny od zamierzonego.
Nie lubię jeść tych wszystkich dziwnych rzeczy. Nie lubię próbować nowych smaków, chociaż wiem, że to jest dziwne, że ktoś na przykład nie lubi bananów, ale ja tak mam.
Na egzaminie próbnym mi się trafiła taka sytuacja, że robiłam zadanie. Jakby zaczęłam mylić cyfry, jakby liczby z jednego zadania z drugim i wyszedł mi zły wynik.
Niektórzy koledzy mówią, że jak mam ADHD, jestem głupi. Ja im mówię, jak mam ADHD, to nie znaczy, że jestem głupi.
Człowiek, który przychodzi na świat z ADHD, rodzi się jednocześnie z wieloma specyficznymi talentami, ale jest delikatny i można powiedzieć łatwopalny. Jeżeli będziemy wspierać dzieci z ADHD, jeżeli będziemy je chronić, to one w przyszłości będą naszą dumą, bo to ich ciekawość i kreatywność i ich energia popycha świat do przodu.
ADHD to najczęściej występujące zaburzenie neurorozwojowe wśród dzieci i młodzieży. Połowa wszystkich młodych pacjentów odwiedzających psychologa lub psychiatrę przychodzi właśnie z powodu ADHD.
Nie pokazaliśmy twarzy dzieci mówiących o swoim życiu z ADHD, bo nie chcieliśmy ich stygmatyzować. Kiedy dorosną i zaczną odnosić sukcesy w nauce, biznesie, w sztuce, w mediach, same zadecydują, czy chcą, by inni wiedzieli, że mają ADHD, tak jak na przykład ja.
I tak jak ja, bo ja też mam ADHD.
Ja też mam ADHD.
I tak jak ja, bo ja też mam ADHD.
ADHD jest nas wiele.
ADHD jest nas wiele.